Odcinek trzeci. Pancho Villa. Ostatnie słowa skazanych. Wyobraź sobie, że jesteś legendą. Twoje nazwisko zna każdy w kraju. Masz tysiące zwolenników, broń w ręce i własne konie. Ale nie giniesz na polu bitwy. Nie stajesz przed sądem. Zginiesz w zasadzce. I ostatnie, co powiesz, to: powiedzcie, że coś powiedziałem. Pancho Villa, rewolucjonista, bandyta, bohater. Dla jednych zbawca biednych. Dla innych niebezpieczny buntownik. Meksyk, tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci rok. Villa kończy życie polityczne. Jeździ autem, nie koniem. Zwalnia ochroniarzy i wtedy zasadzka. Kilka kul, chaos, krzyk. Villa umiera, krwawiąc na tylnym siedzeniu samochodu. Ale zanim umrze, szepcze do swojego przyjaciela: powiedzcie, że coś powiedziałem. Po hiszpańsku. Digan que dije algo. Nie miał nic zaplanowanego. Żadnego przesłania. Ale nie mógł znieść myśli, że umrze bez cytatu. Villa walczył całe życie o to, by być zapamiętanym. Zginął tak, jak żył, w biegu, w chaosie, bez planu. Ale nawet w ostatniej chwili wiedział, że słowa mają znaczenie. Bo czasem nie chodzi o to, co powiedziałeś. Chodzi o to, żeby ludzie myśleli, że coś powiedziałeś. To był odcinek podcastu Zanim zapadła cisza. Ostatnie słowa skazanych. Słuchaj, udostępniaj, komentuj, zanim cisza będzie już ostatnim dźwiękiem.